A oto właśnie mój nowy kanał jest i po prostu ja nie wiem, co to będzie, non stop na ustawiać kanały, nagrywać wam. Co to daje po prostu, ja nie wiem. Tacy ludzie są okrutni, po prostu. Chcę na ten temat to powiedzieć i źle się dzieje. No, cztery kanały już zablokowali. A już jeden kanał usunąłem. Generał Suchy. Już tego kanału nie ma. Niczego nie będzie. I ogółem to właśnie. A Krzysiek non stop tylko nie wiadomo co on sobie wyobraża. No. I na ten temat właśnie chciałem to powiedzieć. I chcę pozdrowić właśnie Izę z Warszawy. Takie to życie. Ogółem okrutne. Nagrywać, chcecie oglądać, a non stop banują, kasują filmy. Ja normalnie wypowiadam się, a nie przeszkadzam, jak niektórzy sobie nie wiadomo co wyobrażają. I na ten temat chciałem to powiedzieć i ogółem czekam na dobre jakieś wieści, a nie non stop nie wiadomo co wy robicie, wypisujecie. I pozdrawiam wszystkich widzów moich. Na razie.